W trakcie dzisiejszego spotkania mamy ustalane wszystkie szczegóły dotyczące rozmieszczenia publiczności, chociażby kamer telewizyjnych. Sprawdzane są i zostały sprawdzone wielkości wszystkich pomieszczeń niezbędnych do obsługi, a także z tego względu ja się osobiście cieszę z tej wizyty i z tego spotkania.
No właśnie, Inowrocław jest gotowy, ta hala jest gotowa według Państwa przynajmniej?
Tak, według nas jest gotowa, tak jak była gotowa na Pucharze Davisa, tak samo jest już gotowa do przyjęcia naszych wspaniałych pań z reprezentacji.
To jeszcze chciałem dopytać, no, czy to będzie jeszcze większe wydarzenie, to znaczy, czy będą temu towarzyszyć jakieś inne wydarzenia tutaj w mieście?
Będzie wiele wydarzeń towarzyszących temu turniejowi. Przygotowujemy je wspólnie z panią prezes Sokołowską tu obecną, wspólnie z Polskim Związkiem. Wypełnimy czas dokładnie tak, aby zadowoleni byli mieszkańcy Inowrocławia, tak aby byli zadowoleni nasi goście, którzy przybędą również, aby uczestniczyć w tym turnieju.
Nie udało się porozmawiać z panią, która wizytuje. Dlaczego może najpierw pan wyjaśni?
Przede wszystkim dlatego, że są takie warunki regulaminów organizacyjnych ITF-u, że przed ostatecznym sporządzeniem protokołu z wizytacji obiektu, na którym ma się odbyć światowa impreza, nie mają prawa udzielać wywiadów. I to też zostało zachowane. Proszę Państwa, żebyście wybaczyli. Natomiast tak jak Pan Prezydent powiedział, wszystko jest na najlepszej drodze, że sala spełnia wymogi ITF.
No właśnie, uwagi jakieś, to było mówione, że nie ma tych krytycznych. Jakieś w ogóle są uwagi?
No zawsze są jakieś uwagi drobne, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, że mamy dodatkowo coś zrobić jeszcze, to nie jest, do tego jesteśmy ogólnie przyzwyczajeni. Czy to jest Puchar Davisa, czy Puchar Federacji, jeżeli przyjeżdża superwizor na weryfikację obiektu, to on ma swoją wizję, ma regulaminy i my musimy temu sprostać. Nie ma dla nas żadnego problemu, zresztą Inowrocław jest organizatorem sprawdzonym i nie boimy się niczego, co by mogło zakłócić przebieg tego spotkania, które planujemy.
To gdzie te uwagi były? Tutaj.
Uwag nie było jako takich, tylko techniczne rzeczy dotyczące ustawiania kamer telewizyjnych, kwestii dotyczącej logistyki zawodników, jeżeli chodzi o szatnię, kwestii związanych z biurem prasowym.
A jakie?
Także to nie są uwagi absolutnie krytyczne, tylko podpowiedzi, ewentualnie wysłuchiwanie naszych uwag dotyczących tego, że może tak być lub lepiej, żebyśmy zrobili to troszeczkę inaczej, bo już mamy to wypróbowane. Ale póki co jest wszystko dobrze.
Pani prezes, a czego pod względem sportowym możemy się spodziewać?
No, pod względem sportowym myślę, że mecz wygramy, bo przecież Agnieszka Radwańska zapowiedziała swój udział. To, że nie pojechała na mecz do Stanów Zjednoczonych, nie świadczy o tym, że tutaj nie przyjedzie. Jest takie zapewnienie i na pewno Agnieszka będzie grała, Jula będzie grała i w silnym składzie z Ignasiak, Jans, z Kanią zdobędziemy ten upragniony awans i utrzymanie się.
To ode mnie na koniec przynajmniej. Tu pani prezes już mówiła dla nas, dla naszej telewizji, że ta hala jest szczęśliwa chyba, tak? Dla naszych tenisistów.
Tak, oczywiście, jest bardzo szczęśliwa, jest przepiękna atmosfera. Kibice są przyzwyczajeni już do emocji tenisowych, bo przecież tu wiele imprez się odbywało, nie tylko halowych, ale i imprezy o charakterze krajowym. Póki co w randze Mistrzostw Polski na otwartych kortach, także kibice są wykształceni, interesują się, ale przede wszystkim to jest wynik tego dobrej pracy ludzi związanych z organizacją i zarządzaniem tym miastem, dlatego że powołane zostały klasy o profilach tenisowych, jest mnóstwo klubów sportowych jak na Inowrocław, mamy mistrzów Polski, wicemistrzów Polski i szkolą tutaj również najlepsi polscy tenisiści, chociażby nasza uczestniczka Pucharu Federacji. Myślę, że Państwo wiecie, o kim mówię. O Sylwii Rynarzewskiej.